Wystarczy kilkanaście sekund nieuwagi, nagły skurcz czy szok termiczny i osoba kąpiąca się może zacząć się topić. Najważniejsze, aby w porę przyszła pomoc. Jak widzimy na tym pozorowanym wydarzeniu nad Kozienickim Jeziorem, dziewczynce natychmiast na pomoc ruszają ratownicy. Sytuacja jest zgoła inna, jeśli kąpiemy się w miejscach niestrzeżonych, nieprzeznaczonych do kąpieli. Wówczas takiej topiącej się osobie nie ma kto przyjść z pomocą i o tragedię nie trudno.
Pamiętajmy o tym, że ludzie się topią po cichu. To nie jest tak, jak nam się wydaje, że ludzie krzyczą, chlapią się, że dają sygnał. Właśnie nie, toną po cichu, dlatego dobrze, żeby ten ratownik był, czy też więcej ludzi, żebyśmy dali sobie szansę na to, żeby nas uratowano.
Akcje profilaktyczne, takie jak ta nad jeziorem, mają uświadomić urlopowiczom, jak ważny jest bezpieczny wypoczynek nad wodą.
Bezpiecznie korzystać z wody. Jeżeli jest zakaz kąpieli, to przestrzegamy przepisów i oznaczeń. Nad Wisłą się nie kąpiemy, bo nie ma żadnego wyznaczonego miejsca bezpiecznego do tego, żeby tą kąpiel uprawiać, tak? Że nie kąpiemy się nad Wisłą. W najbliższych dniach, myślę, otrzymamy kolejne czarne punkty, które będą nad Wisłą montowane, także też mam nadzieję, że one będą ostrzegać i pokazywać, jak bardzo ta Wisła jest niebezpieczna.
Niestety niski poziom wody w Wiśle zachęca do brodzenia, co może mieć tragiczne skutki.
Niestety jest to bardzo niebezpieczne. Pamiętajmy o tym, że tam, gdzie wczoraj jeszcze sprawdzone mieliśmy dno, gdzie można było się, wydawałoby nam się kąpać, dnia następnego może być głębina, czy różne jakieś inne niespodzianki, jakaś karpa mogła nadpłynąć, co może jakiś skok na główkę może przez to się skończyć dla nas tragiczne.
Kozieniccy policjanci, jak i kozieniccy strażacy. Wspólnie podejmujemy akcję. Dzisiaj nad jeziorem, ale głównie nasze działania będą się skupiały na wodach płynących, czyli na Wiśle.
Wspólne patrole z policją na Wiśle będą w czasie wakacji prowadzili strażacy ochotnicy z terenu powiatu kozienickiego, a my, udając się na wypoczynek nad wodę, wybierajmy miejsca bezpieczne, najlepiej strzeżone kąpieliska, takie jak to nad Jeziorem Kozienickim.